Cześć, nazywam się Tomiwodnik, Motowłóczykij. Moim pomysłem na spędzanie wolnego czasu jest jazda na motocyklu. Turystyka motocyklowa jest sposobem na odwiedzenie wielu fajnych miejsc w Polsce i za granicą. Witajcie! W dzisiejszym filmiku zapraszam na wycieczkę do miejsca, przez które wielokrotnie przejeżdżałem. Ale nie wiedziałem, że jest w nim fajna atrakcja na krótką wycieczkę pieszą. Ale po kolei. Ten kierunek wyjazdu nie był do końca planowany. Trochę taka huśtawka tego, co chcę zrobić i gdzie chcę jechać. Najpierw pomysł na wyjazd do Szczyrku, potem wyjazd na jakiś zlot. Ostatecznie padło na Czechy i miejsce, które obiecałem sobie, że kiedyś odwiedzę. Miejscem tym jest miejscowość Rejviz. Sama miejscowość może nie robi wrażenia, ale jest pewne miejsce warte odwiedzenia, a jest nim Wielkie Mechowe Jeziorko. To jeziorko torfowiskowe zlokalizowane na wysokości 769 metrów nad poziomem morza stanowi centralną część Narodowego Rezerwatu Przyrody Rejviz, znajdującego się w Czechach w pobliżu osady Rejviz, będącym częścią miasta Zlaté Hory. Do jeziorka prowadzi specjalna ścieżka dydaktyczna wykonana w postaci pomostu z drewnianych bali, a na brzegu akwenu zbudowano natomiast drewniany pomost do obserwacji przyrodniczych wraz z wiatami i tablicami informacyjnymi. Troszkę takich technicznych wiadomości na temat tego jeziorka. Jego powierzchnia to 0,17 hektara. Maksymalna głębokość to 2,95 m, długość 68,5 m, a szerokość 41 metrów. Warstwa torfu na dnie akwenu dochodzi do 3 metrów. Okolice jeziora obrasta sosna hakowata w towarzystwie charakterystycznych dla obszarów podmokłych mchów, a także innych roślin, np. bagna zwyczajnego czy rosiczki okrągłolistnej. Z motyli spotkać tu można m.in. szlaczkonia siarecznika. Od 2005 roku jezioro i rezerwat stanowią specjalny obszar ochrony siedlisk w ramach sieci Natura 2000. Z takich finansowych informacji to parking kosztuje 50 koron dla motocykli i 100 dla samochodów. Wejście do jeziorka to koszt 30 koron. Fajnie spędzony czas w ciszy i spokoju. Po tych atrakcjach zaliczyłem jeszcze coroczny zlot Master Truck w Polskiej Nowej Wsi. I tu miłe zaskoczenie. Motocykliści mają wjazd za darmo. Otrzymałem opaskę i mogłem wjechać całkowicie free do centrum imprezy. Super. Podobno zawsze tak jest. Dzień spędzony na moto aktywnie 250 km pyknie. Mimo wcześniejszego niezdecydowania, gdzie jechać, dzień mogę uznać za udany. Pojeżdżone, pozwiedzane i pooglądane. Kilometry doliczone. Co będzie dalej? Czas pokaże. A ty, drogi widzu, jeśli podobał się materiał, to zostaw łapkę w górę i daj suba, abyś następnym razem nie przegapił najnowszych materiałów zamieszczonych na tym kanale.